Hello and welcome, witam was w drugim odcinku z serii Tomb Raider Legend. Dokładnie. Dzisiaj lecimy w tym kierunku. O, jakaś broń. Fajnie, fajnie. To jest chyba ta pułapka. Tak. O, kamieniu, pokopiemy cię. Mocno kopiesz. Tam są kolce. Nie, tam bym raczej nie chciał być. Przeskoczymy nad tym. Jest. Masakra tam wpaść.
Glad you're on your toes.
Dobra.
It's a useful survival skill.
I jesteśmy już tutaj. W świątyni? Znaczy w jakichś takich... Co tam jest? O, jak miło, sekret. Ale ukryli, znaczy no... Nie wpadłem na to. Jakoś nie zwróciłem na to uwagi, jakbym tam nie wszedł z ciekawości, to bym tego nie znalazł. Okej, to jest jakaś mini zagadka, ale to
What's all this stuff for?
nawet chyba nie zagadka, tylko pokazali, jak mamy przejść.
Moving heavy materials deeper into the mountain, probably.
Okej, stąd muskula, czyli chyba tu przeskoczyć, tak dokładnie.
Sometimes ancient builders had to tunnel around hard rock deposits.
I stąd tam. Stamtąd tutaj. O właśnie. I teraz tutaj chodzę. O, to się opuszcza, ale my sobie pomożemy, wciskając fall. Okej. O, tu będzie jakiś sekwens wodny. Czemu nie? No to nurkujemy. Mamy ogranicznik. Tak się mówi ogranicznik? Chyba tak. Ogranicznik tlenu. Żebyśmy wiedzieli, ile tam możemy być pod tą wodą. O, sekret, ok, zbieramy. <clears throat> Jakaś chrypka mnie lekka bierze. Prawdopodobnie to przez te świetne zmiany klimatów. Czy klimatów pogody ostatnio. Raz, kurczę, 20 stopni, a za chwilę 10. Okej, dopłynęliśmy tutaj. I lecimy dalej. Co tu nas spotka? <gasps> Ła!
Is that a jaguar?
Jezu, tygrysek. No nie, nie może być. Okej.
Why predators attack prey larger than themselves is a mystery.
Okej, daliśmy mu radę. Brutalny.
And a pity.
Lol, a tu są te skały zsuwające się. Nie, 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 nie! Jaki fart. Boże.
Is Is that a skull of a monkey or a person?
Człowieka? A rzeczywiście tam coś jest w tej skrzyni. Znaczy, w tej klatce. Pewnie jakiś więzień. Bo spiskowiec. Okej. Aha, czyli tu musimy tak wykombinować, żebyśmy mogli przejść. Dobra.
Ah, cunning.
Okej, a my zrobimy w ten sposób, że po prostu tutaj postawię na środku, bo to już mi nie jest potrzebne. I przejdę sobie o tak. Okej, i bardzo fajnie i się wydostaliśmy. Obeszliśmy te pułapki. Wow, ale są fajne pajęczyny. Chyba na Next Genie tylko takie jest, bo na zwykłym nie będzie ich. W sumie mogę sprawdzić. Tam jak już wejdę, to nie wyjdę, bo tam się prawdopodobnie drzwi zatrzasną. Tak już jest w tej grze. Że tak jakby nie da się cofać. Czasem. No nie ma tych pajęczyn. A szkoda, bo daje fajny klimat. Tak jakby tu nikogo nie było dawien dawna. Dobrze, wychodzę stąd, wracam do gry. Okej, i jesteśmy już tutaj.
Looks like you're going forward. Yes, but how?
With patience and persistence.
Okej, tu już się zaczynają jakieś ciekawe pierwsze zagadki, z którymi się będzie trzeba troszeczkę pomęczyć. O, sekret. Fajnie. Zbierzemy. F. Klikamy i lecimy tam. Może są jeszcze jakieś sekrety? Tutaj już chyba nie ma. Z tego co jak dobrze pamiętam, to tu nie powinno być, ale moja pamięć nie jest czasem idealna. Więc wolę sprawdzić. Lepiej się zawsze upewnić. Tu będzie kotek. O wiele bardziej wolę walczyć z przeciwnikami niż z tygrysami.
Someone picked an unfortunate place to hide.
To jest chyba drugi kotek. Nie, był jeden kotek. A, to fajnie. Właśnie szkoda, że wziąłem na... <laughs> To był błąd. Wziąłem na tygryska karabin, a powinienem wziąć pistolety. O, tu jest... Aha. Czy biorę to i przesuwam tutaj. Dobrze. Z tego co pamiętam, tu powinien być drugi sekret.
Tylko jak się go... A tu jest taka trampolinka. Już rozumiem, dobrze. Czyli muszę wziąć to i wyjąć spod tego, jeżeli dobrze myślę. I nałożyć tu. Tu? Dobrze mówię? Nie, tam muszę nałożyć. Tam, tam, bo wtedy jak ja tu stanę, to tam wystrzeli. Tak, okej. Czyli po prostu postawię tam. A tam jest fajna taka woda, takie mokradła, to są takie mini. Okej. Trzeba tam teraz jakoś wbić i to przestawić. O tak. Jeżeli dobrze myślę, bo jak nie, no to będziemy musieli po prostu się cofnąć z tą skrzynią. Okej, sprawdzimy, czy jest dostatecznie blisko. Powinno być, chociaż... Okej. Nie wiem, czy teraz nie marnuję czasu. Kurczę, coś nie daje rady. To na razie przetachajmy tą tam i w międzyczasie może na coś wpadnę. Może coś mi się przypomni. Okej, idziemy do tyłu. No, spróbujmy tu wtachać. Jeszcze wyżej. Jeszcze ją trochę wyżej wezmę. Okej. Chociaż jakoś mi to nie wygląda na to, aby to zadziałało, ale czemu nie? Zawsze można spróbować. Ups, Laro, co tak spadasz i chodzisz na tych krawędziach? To coś nam pokazuje. To musi być jakaś podpowiedź, skoro taki mały przerywniczek. Okej.
Aha, w ten sposób. Tak jak myślałem na początku. W takim razie dobrze. Zrobimy tą metodą. Chociaż nie wiem, czy to jest zgodne z prawami fizyki. Chociaż na fizyce się niezbyt znam. Ale raczej jak powinniśmy tutaj skoczyć, a tam ustawić, wtedy by to przerzuciło. Dobra, ja nie dyskutuję. Ważne, że mi się udało to zrobić. Okej. Dobra. I znowu tu wprowadzimy. Już nie wiem, czy nie wyżej. Wyżej weźmiemy, żeby nie było fajne, że strzelimy po prostu o tą ściankę. Jedynie i się odbije, a nie wleci na górę. Dobrze. Chociaż. Teraz spróbuję przetachać to tu, bo słyszałem, że jak tą skrzynię się postawi chyba tam bliżej, to będziemy mogli zdobyć złoty sekret, bo on gdzieś jest tu ukryty, jak ja dobrze pamiętam. W Boliwii, w tej świątyni podobno. Podobno, no pamiętam, że w tej świątyni powinien być, bo później już jest chyba... No nic, zeskoczymy tam i będziemy mieć tą skrzynię już. Okej. Okay. Skrzynię, Boże. Klatkę. Raczej skrzynia nie ma metalowych prętów. Okej, i bierzemy to tu, przestawiamy. Nie wierzę, nie będziemy mieć tego złotego sekretu.
Man, this place is weird and complicated. It probably wasn't so back when it was fully furnished. We're looking at the stripped-down version of what's left 1,000 years later.
Chyba mi się go nie uda znaleźć. A szkoda. Jakby to wziąć i teraz zostawić. Tak kombinuję, bo to się powinno, z tego co pamiętam, podnieść do góry. Jeszcze bardziej. Ale już chyba nic nie wykombinuję. Niestety. Dobrze, w takim razie nie ma co. Lecimy po prostu dalej. Czemu to się rusza? Czy to się rusza tak co chwilę, że się podnosi i spada, czy... Czy ja właśnie zepsułem świątynię? <laughs> Bo nie wiem. Okej, tu, tutaj, tutaj. O! Tutaj stawaj. Coś się tu powinno zrobić, ciekawe. A może jak ja na to skoczę, to to się obciągnie. Nie, to nie działa tak jak wtedy. W tamtym miejscu. A może jak ja stąd wezmę skrzynkę, to to się stanie? Nic. Nic się nie stało. Okej, dobra, nie będę kombinować, bo nie uda mi się chyba. Trudno. Nie zawsze wszystko można mieć. Tego trzeba przywyknąć. Okej, do tyłu się obkręcamy i spróbuję wskoczyć na tą półkę. O, udało się. I musimy się poruszać dalej w bok. Doskoczymy tam. O Jezus. Niechcący. Przepraszam, czekaj, apteczka. Dobra. Odnowiono masz życie. Teraz musimy jeszcze raz tam wskoczyć. Przepraszam za fejle, jakiekolwiek bym tutaj popełnił. Błędy, fejle. Ale no... Nie pamiętam już do końca. A nie chcę po prostu, żeby to było takie sztuczne, że ja się tej gry uczę, żeby po prostu zabłysnąć. Nie o to chodzi. O to, żeby była też zabawa z tego, jak czasem <laughs> zrobię coś głupiego. Aha, okej, tutaj weszedłem, dobra. Wszedłem. Ach, ta moja gramatyka. I lecimy tędy, tą liną. Przedostajemy się nad tą przepaścią, tym jakimś takim pochyłym czymś z kamienia. Okej. Schodzimy, tutaj też, o właśnie, jeszcze raz. Zejdziemy, nie Laro, nie tam, tylko na tą pałkę, jakkolwiek to zabrzmi. O, tam jest srebrny sekret. <laughs> Albo słowo pistolet. Okej, to tam jest ten srebrny. Tam się nie da dostać. Tam mnie coś... Coś mi się wydaje, że tam jest jakiś złoty sekret. No nic, trudno. Kij tam z tym sekretem. Lecimy po srebrny i myślę, że to będzie wszystko na dzisiaj. Dalszą część przejdziemy w kolejnych odcinkach. Okej. Teraz muszę wskoczyć na to. Proszę. I tu mam... Może już tam nie będę szedł. Może linką się da. I tak się może da ustawić, żeby ta linka skarnęła. Kurczę, może to specjalnie tak wzięli.
No nic. W takim razie po prostu przejdę to ręcznie, tak zwanie. Dobra. Niechcący pistolet włączyłem. Okej, jesteśmy na tej linie. I przechodzimy po srebrny sekret. Dobrze. Już go zbieram. Zbiera się go E. Wchodzę w nasz tabulator i... O, brakuje nam jednego brązowego, czterech srebrnych. No, ciekawe, gdzie je wynajdę. <laughs> Chyba troszeczkę ominęliśmy. Z tego, co widzę. No nic, trudno. Ważny jest fun i przyjemność z gry, a nie... Aro. Pochuśtasz się kiedy indziej? No, spoko. A nie po prostu, żeby to było takie, żeby się stresować, gdzie tu jest, Boże, no kurczę, itp. To musi być fun, to musi być konkretna rozgrywka, a nie tam pieprzenie się z różnymi rzeczami. Okej. Po co tu wszedłem? Da się na to wejść? Na to się nie da niestety. To gdzieś tam dociera w róg świątyni. Okej, tu sobie. Aha, bo my tu odskoczymy po prostu w tą stronę. Dobrze. I w następnym odcinku wyruszymy w tamtą stronę. Na dzisiaj to tyle. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną. I do usłyszenia następnym razem. Narka, pa pa.